Witam Państwa, plantacja pomidorów dla przetwórstwa. Tak jak zawsze odmiana bardzo wczesna, czy tam ultra wczesna N sześćdziesiąt cztery trzydzieści osiem. E, proszę zobaczyć, jak wygląda plantacja. E, pomidory bardzo intensywnie przyrastają. E, wszystkie grona zawiązane, pierwsze już dobrze wyrośnięte, natomiast zaczynają bieleć pojedyncze owoce, także będziemy mieli dość wczesny, dość wczesny zbiór. Ciekawe, jaki będzie plon, proszę Państwa, dlatego żeby, że te owoce mogą nie zdążyć dobrze wyrosnąć. Proszę zobaczyć, ile jaka masa owoców już jest. Krzaki się rozkładają. Mamy, mamy w tym momencie gdzieś tam połowę lipca. Mamy taką sytuację, jakbyśmy byli gdzieś za dwa, no prawie że trzy tygodnie do przodu, czyli początek sierpnia. Proszę Państwa, objawy alternarii przysychają jakieś tam pojedyncze liście. Plantacja jest w tym momencie świeżo po podlaniu, deszczownia zeszła. Jeżeli chodzi o ochronę, to trzeba w tym momencie, ponieważ ma się trochę schłodzić, trzeba zadbać o to, żeby nie wyszła zaraza ziemniaka, bo gdzieś tam pojedyncze liście na niektórych plantacjach już gdzieś tam jakieś infekcje łapią. Natomiast co można, co można zrobić, proszę Państwa, na przemian w tym momencie Cabrio Duo albo Carial Star, żeby też nie było tutaj problemów z alternarią, bo tak naprawdę nikt nie wie, jaka będzie pogoda, więc chronimy przed zarazą ziemniaka i przed alternarią, ponieważ są wszystkie owoce zawiązane i zależy już nam na jakimś wzroście wegetatywnym. Można ewentualnie użyć produktów zawierających strobiluriny, takich jak Amistar, ewentualnie, nie wiem czy już, ale czy nie za tydzień, na przykład produktu Signum, żeby również chronić przed antraknozą owoców, tak? Ponieważ owoce za chwileczkę będą rzeczywiście zaczynały dojrzewać, więc na, na tą chwilę może zrób, można byłoby zrobić produkt Amistar, ale oczywiście też mieć w pogotowiu inne produkty bardziej interwencyjne, tak jak powiedziałem, jak Cabrio Duo, Carial Star, żeby uchronić się przed zarazą ziemniaka, w zależności wszystko od przebiegu pogody. Pamiętać należy o dozowaniu dalej nawozów wapniowych. Przypominam, że bez azotu, bo sytuacja jest taka, jaka jest, jest bardzo ciepło, bardzo sucho, więc żeby nie było suchej zgnilizny wierzchołkowej, trzeba podawać dość, dość często nawozy zawierające wapń, który się będzie dosyć dobrze przemieszczał. Jeżeli chodzi o dojrzewanie, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwileczkę. Zakłady ruszają gdzieś po połowie miesiąca sierpnia, więc jeszcze Jeszcze chwila, tak? Także na razie tutaj nie ma co kombinować, jeżeli chodzi o dojrzewanie. Można ewentualnie zacząć podawać nawozy zawierające dziesięć do dwunastu procent azotu, ponad trzydzieści procent potasu, żeby te rośliny troszeczkę dokarmiać. Przy czym trzeba też uważać na warunki pogodowe. Jeżeli będzie bardzo ciepło, bardzo sucho, plantacja nie będzie podlana, to trzeba uważać właśnie z nawozami, bo wywołujemy też na owocach intensywnie rosnących właśnie suchą zgniznę wierzchołkową. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych. Witam Państwa, plantacja pomidorów dla przetwórstwa, odmiana bardzo wczesna. Zaraz Państwo zobaczycie, jak wyglądają rośliny. Proszę zobaczyć, tutaj już pomidory powoli zaczynają same dojrzewać. Natomiast żeby przygotować je do zbioru kombajnowego, należałoby troszeczkę też wyrównać to dojrzewanie. Więc w tym tygodniu jeszcze będzie zastosowany produkt Haskon M dziesięć w ilości dwa i pół litra na hektar. Najprawdopodobniej z dodatkiem pół litra produktu zawierającego etefon, żeby troszeczkę te krzaki przyciąć, bo jeżeli zacznie popadywać deszcz, to one się będą odmładzały i będą bardziej wrażliwe na zarazę ziemniaka. Jeżeli chodzi o ochronę, proszę Państwa, można w tym momencie, akurat były te pomidory opryskane gdzieś tam pod koniec tygodnia, natomiast następny zabieg, ponieważ zaczynają dojrzewać owoce, należałoby wykonać produktem Signum, żeby zabezpieczyć między innymi przed antraknozą, aczkolwiek do początku września myślę, że ta plantacja powinna być pozbierana, nie powinno tutaj zostać już nic więcej, ale widzicie Państwo, im dalej się wchodzi w plantację, tym lepsze rośliny, lepsza ziemia, lepsze krzaki i tutaj trzeba troszeczkę, troszeczkę je przyniszczyć niewielkimi ilościami właśnie etefonu. Haskon, produkt, który powoduje lepsze wybarwienie się owoców. Także będziemy robić tutaj jakieś tam trzy zabiegi, żeby te pomidory szybciej wybarwić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwileczkę. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.